Hej kochani, witajcie w nowym vlogu. Witam się z wami w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że będzie wam się fajnie oglądało. Jest dzisiaj czwartek. Chyba szesnasty... szesnasty który? <laughs> szesnastego marca już, połowa marca. Okej. Zbliżamy się coraz bardziej do świąt wielkanocnych. Powiem szczerze, że to nie są jakieś moje ulubione święta. Szczerze mówiąc, bardziej wolę Boże Narodzenie. Skończyłam nagrywać jeden film, teraz zaczynam z wami drugi. Jest godzina chyba koło siedemnastej i chciałam wam pokazać, jaką mam fajną suszarkę do, pra- do prania. Bo już ku- kupiłam ją już naprawdę no, dłuższy czas temu, a nigdy nie miałam okazji, żeby wam ją pokazać, więc ją suszareczka na pranie, że po prostu bierzecie tutaj, zdejmujecie to i, i z każdej strony po prostu to się składa i potem giąć to, zaraz to trzy poziomy. Tutaj jest właśnie ten jeden, tu jest drugi poziom i trzeci jest na dole. Są też kółka, ale powiem wam szczerze, że te kółka plastikowe to są średniej jakości, bo czasami się lubią blokować. Także nie mogę polecić akurat tych, tej formy, wiecie, przesuwania na kółkach. Ale sama suszarka jak najbardziej fajna, jest porządnie zrobiona, kupiłam ją w Action. Chyba jakieś pięćdziesiąt złotych czy coś. O. Zaglądać do Action, o, udało mi się. Warto zaglądać do Action, bo... Na... No i też, wiecie, wsuwam ją tutaj pod kaloryfer i yy, po prostu można szybciej wysuszyć rzeczy, nie? Także dajcie znać, czy fajna. No hej, w zupełnie innym dniu. Kontynuuję tego vloga. Właśnie niedawno wstałam i jeszcze nagrywam w ciągu dnia, no bo teraz jest dłużej jasno, więc... Eee, więc kochani, nagrywam dla was dalej. Eee, co, co my dzisiaj mamy? Sobota jest. Ja jestem w moich okularkach, gdyż chciałam zakryć dla was moje piękne sińce pod oczami, chociaż dzisiaj jest trochę lepiej, sami przyznajcie, niż zwykle. Także chyba dobrze spałam dzisiaj. No, ale nagrywam się w okularkach, no bo powiedziałam wam, że będę w nich nagrywać. Związałam sobie włosy, bo dzisiaj jest troszeczkę już, wiecie, dzień do mycia, ale nieważne. To jest nieistotne. Ważne, że mam dobry humor. Mimo że wczoraj było tak niekoniecznie dobrze, to dzisiaj już jest troszeczkę lepiej. Właśnie się za- zabrałam za gotowanie gulaszu, także... Także co, kochani, także zaraz wam pokażę, bo obiecałam, że będę więcej jedzenia dla was pokazywać, to, to idziemy do kuchni. Także kochani, tutaj już się gotuje gulaszek. Tym razem z indyka, z czerwoną papryką, solą, z pieprzem, z cebulką.
I moi drodzy, co? No i na tej mojej nowej kucheneczce gotuję tutaj, w ogóle nie patrzcie na to, bo to już tak było. Także nie wiem, co tu musiało się dziać, że takie coś zostało, no ale już <laughs> pomijmy to. Piekarnika jeszcze nie odpalałam, bo, bo jeszcze nie miałam okazji, ale myślę, że niebawem się to stanie, także gulaszyk się gotuje, tak jak widzicie, wrze. I do tego będzie chyba makaron, bo nie wiem, czy się wyrobię dzisiaj, żeby ziemniaki wstawić, także no, taki dzisiaj obiad. W ogóle mam do Was pytanie, bo mam, znalazłam, ona jest, y, już się kończy data, tak, czwarty do kwietnia jest pęczak kasza. I chciałam się Was zapytać właśnie, do czego można by było użyć ją, bo mam właśnie problem, z czym mogłabym ją zjeść. <clears throat> Są tutaj co prawda jakieś przepisy z tyłu, jakieś pęczotto, czy rosyjska zupa ogórkowa, coś tam, coś tam, jakieś są tu przepisy. Mogę Wam przybliżyć, żebyście sobie zobaczyli. Ale chciałam coś innego, wiecie? Także jak znacie jakiś fajny przepisik na kaszę właśnie tego rodzaju, to dawajcie znaka. Bo muszę to zużyć, a nie chcę takiej samej kaszy, wiecie, suchej jeść, czy, czy na przykład z tym gulaszem, bo to, to takie nudne. Także może coś z warzywami. Dajcie, dajcie jakiś przepis w komentarzu. No i chciałam Wam powiedzieć, że używam tego czajniczka właśnie z Tefala, który sobie zamówiłam jakiś czas temu. I powiem Wam, że świetnie mi się sprawdza. Naprawdę jest genialny, także mogę Wam go polecić. Tutaj jest ta podstawka, wiecie, grzewcza. I naprawdę bardzo dobrze mi się sprawdza. Tutaj jest taki przycisk, tu wlewacie wodę standardowo, no wiadomo jak działa czajnik. I powiem Wam, że szybko się gotuje woda. <clears throat> Naprawdę, dosłownie parę sekund i już macie zagotowane. Ja tak zawsze wstawiam mniej więcej pół litra, no bo nie ma sensu, żebym całość lała. Ale naprawdę mi się sprawdził i kosztował chyba, nie pamiętam, sto siedemdziesiąt złotych czy coś takiego. I naprawdę jest fajny, tutaj wiecie, o, jest do otwierania, tu się naciska na wodę, także ma jakiś w ogóle też yy, taki bezpiecznik, że jak już się woda ugotuje, już nalejecie i już ten czajnik odpoczywa, to ma taki coś, co przeskakuje w środku, takie jakby zabezpieczenie, więc to dodatkowy plus na pewno, także polecam Wam, zaraz Wam pokażę model. Jakbyście szukali, to to jest właśnie ten, ten model czajnika, także polecanko. A ja, kochani, dzisiaj się w ogóle zastanawiałam, co ja mam na tym vlogu robić. <clears throat> Bo jest wolna sobota. Będę napełniała teraz y, do mojego tego, y, do filtracji właśnie, żeby dolać do gulaszu wody. Ale właśnie się zastanawiałam, co mam robić, kurczę, <laughs> na tym moim vlogu dalej. No i też stwierdziłam, że jak ogarnę obiad i to wszystko, to pójdę z wami na dwór trochę pokręcić parę ujęć. Mam nadzieję, że mi się uda. <clears throat> I powiem wam, Że też mam do Was pytanie i bardzo się cieszę, że po, po, na poprzednim filmie, o może założę, będzie lepiej. Na poprzednim filmie bardzo dużo osób zostawiło mi komentarze i to dosyć obszerne i bardzo Wam za to dziękuję, naprawdę mega doceniam. E, no i moi drodzy, chciałabym, żebyście mi polecili, bo teraz wiecie, idzie ta wiosna, nie? I czy Wy może, Wasze dzieci na przykład są alergikami, czy możecie mi polecić jakąś maseczkę, którą mogłabym nosić na zewnątrz, która by po prostu była, ba- znaczy była bardziej skuteczna niż ta taka zwykła, gdzie wiecie, na oddziaływanie na te pyłki byłoby zablokowane. Bo szukałam w internecie i widziałam tylko te takie przeciwsmogowe, które są bardzo grube i niekoniecznie by mi na czymś takim zależało. Także jakbyście mieli taką wiedzę, to dawajcie znać, bo nie ukrywam, że no na te dwa trzy miesiące bym musiała, wiecie, wychodzić w maseczce, bo powiem Wam, że była kolosalna różnica, jak yy, wiecie, była ta sytuacja z maseczkami. Yy, to była kolosalna różnica, jak właśnie nosiłam na dworze i mnie ludzie wyśmiewali, wiecie, jak dodawałam zdjęcia na Instagramie, to ludzie mnie wyśmiewali, że dlaczego nosisz maseczkę na zewnątrz i tak dalej. A ja mówię, no, że po prostu jestem alergikiem, tak? Że wiadomo, sytuacja sytuacją, yy, ale no, no jestem alergikiem i mi to pomaga, tak? Ale ludzie wyśmiewali, pisali do mnie na Instagramie różne e, niemiłe komentarze, ale no ja mam to gdzieś, nie? Ja generalnie jak coś mi pomaga, no to ja to robię, tak? I ktoś mi może powiedzieć, że o Jezu, nie wiadomo co, tak? To ja już powiem wam, że wolę być w maseczce na zewnątrz, jak jest pylenie, niż siedzieć i wdychać grzyb w domu, nie? <laughs> Także słuchajcie, no taka mała dygresja na ten temat, także jak macie jakąś wiedzę, to dajcie znać. To nie co, tak jak mówiłam, jest sobota. Zastanawiam się dzisiaj, co robić. Myślałam, żeby wybrać się do kina, bo jest, e, wyszedł ten nowy Shazam. O, teraz mi będzie kapało tutaj <laughs> pod filmem. E, jest nowy właśnie film e, Shazam. I się zastanawiam właśnie, czy się nie wybrać. E, no i co? No i na pewno pójdę na dwór, no bo jest tak przepięknie, tak cudownie, tak słonecznie, że nie widzę inaczej, żeby tak się stało. To co, kochani, ja się rozłączam, bo tutaj będzie mi kapała ta woda i później się do Was odezwę, jak będę chciała jeszcze Wam coś powiedzieć. Chciałam Wam polecić parę produkcji na Netflixie, ale to muszę do tego przysiąść i, i Wam poznajdywać te tytuły.
To może potem zobaczymy, jak nie zapomnę. Także kochani, kończę, rozłączam się i później się do Was odezwę. W ogóle, kochani, przypomniało mi się, że zrobiłam deserek wczoraj i będę chciała go dokończyć. <laughs> Także możemy zrobić to razem. Eee, jak uda mi się znaleźć, to napiszę Wam tutaj nazwę na ekranie. Serka mascarpone, który jest dostępny u nas w sklepach spożywczych. Nie wiem, yy, nie wiem jak... Na pewno nie w Lidlu i na pewno nie w Biedronce, ale w jakimś takim spożywczaku, może typu Auchan. Takim bardziej ogólnym. Ser właśnie typu włoskiego. Yy, mascarpone właśnie typu włoskiego. I powiem Wam, że po prostu to, jaka jest różnica między zwykłym mascarpone, takim wiecie, ze sklepu, a takim włoskim, to jest po prostu niebo a ziemia. I właśnie <clears throat> wczoraj zrobiłam takie deserki. No wiecie, jest sobota, ja lubię sobie właśnie takie coś zrobić. Wyszło mi na dwa, czasami robię na trzy, ale to zależy, ile mam tego sera. I słuchajcie, tutaj na dole <laughs> zwykle daję ciastka, ale że nie miałam, o, pociąg jedzie, także sorry za hałasy. Zwykle daję ciastka, ale teraz nie miałam i mówię, kurczę, co to na spód dać? I wiecie, co dałam? Princessę kokosową. Dałam, słuchajcie, taką princessę kokosową. Tutaj ta jest otwarta, nie wiem czemu. Musiałam ją chyba zacząć jeść i odłożyć. W każdym razie taką, e, taką po prostu princessę dałam. Pogniotłam ją, rozdrobniłam i po prostu dałam na spód, nie? Także spód jest kokosowy. Tak na szybko, wiecie, to jest tak szybki deser, że nawet jak goście wam się zapowiedzą e, <laughs> na ostatnią chwilę, to możecie to zrobić. I tutaj w tej części białej jest e, właśnie ten serek mascarpone, który już ja widzę nawet po zastygnięciu, że on wygląda inaczej niż taki zwykły właśnie mascarpone z Lidla. Chociaż no mówię, to jest kwestia wyboru. Jeśli chcecie mieć taki super turbo dobry deser, to znajdźcie właśnie ten, e, mm, ten mascarpone, co mam napisałam tą nazwę. A jeśli obojętne wam, że mascarpone to mascarpone i w sumie wszystko jedno, bo z takiego zwykłego z Piątnicy też robiłam, no to wybierzcie sobie po prostu albo z Biedry, albo z Lidla, albo właśnie z Piątnicy, bo te też są dobre, tylko mają inną konsystencję trochę. No i słuchajcie, do przygotowania właśnie tego deseru to potrzebujemy tak: mascarpone, jedna taka princessa lub ciasteczka, biała czekolada, bądź ciemna, jeśli chcecie mieć ciemny deser, albo podzielić na dwa i zrobić ciemną górę i jasny spód. Ale ja wzięłam właśnie białą czekoladę, bo i na wierzch będzie, yy, znalazłam w Biedronce taki truskawka, owoce do deseru. Zwykle biorę yy, truskawki mrożone i właśnie czekam, jak się rozmrożą i daję na górę, ale znalazłam coś takiego i tutaj jest tak: truskawki, cukier, zagęszczony sok cytrynowy i pektyny. Także no jakieś tam dodatki są, no ale Na pewno y, bardziej konsystencja mi odpowiada tutaj, żeby na wierzch dać i zaraz będę to nakładać. E, także kochani, co? Na spód dajemy ciastka bądź wafelka, potem rozpuszczamy czekoladę właśnie w kąpieli wodnej, żeby się rozpuściła, studzimy ją i mieszamy właśnie z serkiem. Później jak to wszystko wymieszamy na gładką masę, no to dajemy właśnie do kubeczka, za, y, schładzamy, żeby to było, wiecie, takie sztywne. I na wierzch będę dała te truskaweczki, także szybkie, proste, naprawdę, na ostatnią chwilę jak macie gości, to można zrobić. Także nakładam truskawy. Dobra, kochani, musiałam trochę usunąć kartę, ale już jadę z tematem. Te właśnie, ten słoiczek ma truskawki takie, ja myślałam, że to dżem jest, ale to, widzicie, jest bardziej takie luźne, więc muszę tutaj robić to ostrożnie. I daję to sobie na górę. Wiecie, ciężko się kameruje i nakłada jednocześnie. No to jest takie bardzo płynne, można powiedzieć, także idealnie się nadaje na takie deserki. I wykładam tutaj sobie na górę to. I będzie prze, przepyszny deserek, szybki. Takie, wiecie, żeby sobie przekąsić coś słodkiego. Ja sobie przy okazji e, troszeczkę tych owoców przemycę, bo muszę się przyznać, że mało ich jem. No bo wiecie, fruktoza to też nie za bardzo mnie lubi. <laughs> Więc staram się chociaż troszeczkę przemycić, nawet tą łyżkę truskawek to zawsze coś zmienia, nie? Lepiej zjeść łyżkę truskawek niż w ogóle, prawda? Także tak jak widzicie, nakładam sobie na górę. No i super deserek gotowy. Zaraz pójdzie do schłodzenia. Nie wygląda jakoś atrakcyjnie, wiecie, bo to wszystko po domowemu, ale na, naprawdę Was zachęcam, żebyście sobie wypróbowali, no bo jest naprawdę mega smaczne. Także polecam. Dobra, kochani, tak kończę ten film widokiem na, na komputer, bo teraz dla Was montować ten film. Chciałam tylko powiedzieć, że ostatnio widziałam e, film Marry Me i powiem Wam, że jestem trochę <laughs> w szoku, e, jak to wszystko wyszło na tym filmie. Weszłam sobie tutaj na opis na internecie. E, I pewnie większość z Was już to oglądała, ale ten film tutaj jest napisane, że para supergwiazd Kat i Bastian mają się pobrać na oczach milionów widzów. Jednak Kat przed samą ceremonią dowiaduje się, że została zdradzona. Yy, postanawia więc poślubić mężczyznę z widowni. I powiem wam, <laughs> że to jest tak tandetny film. To jest coś tak Kiepskiego. To ma ocenę sześć zero. Dla mnie osobiście to jest jakieś trzy. E, bo o ile ten facet, ten aktor, e, nie wiem jak on się nazywa, e, to gra dobrze, e, to w ogóle no ten cały scenariusz jest jakiś taki, no nie wiem, dla nastolatek. Wszystko jest takie zupełnie odklejone od rzeczywistości, e, bo nie chce mi się wierzyć, że raptem, e, bo to już będzie trochę spoiler, jak nie widzieliście tego filmu, to przewincie. Ale właśnie Jennifer Lopez, e, która gra tą Kat, to ona dowiaduje się właśnie, że ją zdradził e, ten Bastian, ten co z nim koncertuje. Nie nagrywa płyty ten, ten właśnie ziomek z plakatów. I e, zaraz po tym, jak się dowiaduje, już od razu momentalnie wychodzi za tego faceta. Bo go gdzieś na widowni dopatrzyła. O, sorry. Bo go gdzieś na widowni dopatrzyła, jak, e, jak słuchajcie, trzyma karteczkę Marry Me, no nie? I powiem wam, że troszkę się spodziewałam więcej po tym filmie. Widziałam już y, na przykład Jennifer Lopez w filmie Ślicznotki i zdecydowanie sto pięćdziesiąt razy lepiej tam zagrała. A tutaj to było wszystko takie, no powiem wam, nie wiem, jakieś takie zupełnie nieudane. Jedyne, co mi się podobało z takich pobocznych rzeczy, to były przepiękne jej stroje, jak ona występowała tam, bo jest trochę śpiewania, to miała przecudowne stroje, naprawdę szyte ręcznie, jakieś w koralikach, w jakimś takim srebrze, jakimś takich złotych jakichś dodatkach, no mówię wam, no coś przepięknego, ale sama fabuła to jest jakiś totalny gniot, także dajcie znać, jak widzieliście ten film. Eee, i czy wam się podobał, bo dla mnie no trzy na dziesięć, naprawdę, no. Miałam okazję właśnie go obejrzeć teraz i... I nie, nie, zdecydowanie nie. Także kochani, to będzie na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał. Ściskam was ciepło. Do... Zapraszam do innych moich filmów. No i co? Widzimy się w kolejnym. Pa, pa!